Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Dobre 24 godziny, 900 km, 7 alpejskich przełęczy i ponad 10 tysięcy zakrętów to liczby pierwszej edycji rajdu Audi 20Quattro ore dei Laghi, eksperymentalnego rajdu poświęconego samochodom elektrycznym wymyślonym i opracowanym przez Audi Italia. Wzięły w nim udział najnowsze w pełni elektryczne samochody firmy z Ingolstadt, kompaktowy SUV Audi Q4 e-tron z napędem elektrycznym i Audi RS e-tron GT, napędzane elektronicznie Gran Turismo, które jest szczytem ewolucji zrównoważonych samochodów sportowych marki z czterema pierścieniami. Oba produkowane są w zakładach neutralnych pod względem emisji dwutlenku węgla, podobnie jak cała gama elektronów z czterema pierścieniami. W zawodach wzięły udział aż 24 załogi, które na przemian za kierownicami samochodów w Audi Q4 e-tron i Audi RS e-tron GT pokonywały trasę z zachowaniem prędkości i czasu, z kontrolą czasu i znacznikami czasu, rywalizując o najlepszy czas podczas specjalnych testów na oblodzonych powierzchniach jezior Fedaia, Issengo i Pianoses. Ekstremalny kontekst, w którym skuteczność elektrycznego napędu na wszystkie koła quattro i osiągi w pełni elektrycznych samochodów wysunęły się na pierwszy plan. Audi 20Four Hours of the Lakes, wyścig 8 etapów prowadziło załogi jednymi z najbardziej malowniczych tras w Dolomitach, przecinając liczne przełęcze, takie jak Falzarego, Pordoi, Tre Croci, Cima Banche, Fedaia i Giau. Zarówno na krętych alpejskich drogach, jak i podczas specjalnych testów na oblodzonym terenie, na pierwszy plan wysunął się elektryczny napęd na wszystkie koła quattro, najniższy wspólny mianownik Audi Q4 50 e-tron Quattro i Audi RS e-tron GT. Rozwiązanie techniczne, które jest do 5 razy szybsze niż konwencjonalny system dystrybucji momentu obrotowego między osiami. 40 lat po wprowadzeniu trakcji quattro, Audi rozwija napęd na cztery koła na niespotykanym dotąd poziomie technicznym. Podczas 24-godzinnego wyścigu szczególnie wymagające okazały się nierówne i częściowo zaśnieżone odcinki w pobliżu przełęczy Pordoi o wysokości 2239 m. P. M. Tutaj adaptacyjne trójkomorowe zawieszenie pneumatyczne i elektroniczna blokada tylnego mechanizmu różnicowego umożliwiły Audi RS e-tron GT Gran Turismo, najmocniejszemu samochodowi produkcyjnemu z czterema pierścieniami w historii, wyładowanie 646 km dostarczanych przez dwa silniki elektryczne. Na mecie nie było żadnych problemów technicznych dla 12 rywalizujących samochodów, które pokonały łącznie 5400 km.
Po jeziorach i alpejskich drogach. A WordPress komentar Hello World.